A, jeszcze jedna taka ważna rzecz. Przycisk musi być monostabilny, czyli tak zwanym przyciskiem chwilowym, normalnie otwartym. I teraz te białe przewody, które tutaj mam, to są przewody jakby te, które idą do zasilania naszego oświetlenia. Czyli jeżeli macie gdzie indziej umieszczone oświetlenie, to po prostu te przewody od oświetlenia podłączacie, tak jak ja Wam to pokażę teraz. Ja sobie wybieram kanał numer jeden. Jeden z tych przewodów podłączam do kanału numer jeden, bo to on nam będzie pokazywał, że mamy nową pocztę. Tutaj mamy nasze zasilanie, które będzie musiało być podłączone później. I teraz weźmiemy się za podłączenie przycisku. Potrzebujemy jeszcze jeden przewód, ponieważ ten przycisk z tym dodatkowym przewodem wkładamy do kontrolera do wejścia oznaczonego literką L. To jest przewód fazowy, dwieście trzydzieści woltów, przypominam. I stąd podłączamy do naszego zasilania. Oczywiście tutaj mam jeszcze niewłączone zasilanie, czyli pracuję, nie pracuję pod napięciem, żeby tam się nikt nie martwił w komentarzach. I teraz zobaczcie, tutaj na górze, nie wiem, czy to będzie widać, mamy kolejne wejścia. Tutaj jest wejście do zasilania sterownika. Pierwsze wejście to jest wejście fazowe, drugie wejście to jest wejście neutralne. W związku z tym najpierw podłączymy sobie przewód fazowy.
I tu tak samo idzie do naszego zasilania. I teraz jeszcze musimy podłączyć przewód neutralny, tutaj obok, pod zacisk oznaczony literką N. I do przewodu neutralnego przy naszym, przy naszym zasilaniu. Jeszcze nam zostały do podłączenia dwa przewody. Jeden przeci-, prze-, przewód od przycisku podłączamy sobie do któregoś wejścia. Ja wybieram wejście oznaczone jako I N jeden i zostaje nam tak naprawdę tylko od naszej lampy sygnalizacyjnej przewód podłączyć do przewodu neutralnego. I to by było na tyle. Teraz już będziemy mogli sobie włączyć nasze zasilanie. Diodka statusu, jak tutaj widzicie, nam zamrygała. I tak naprawdę sterownik jest praktycznie gotowy do pracy. Musimy go jeszcze tylko zaprogramować. W tym celu potrzebujemy nasz nadajnik i nasze krańcówki. Wciskamy sobie na odbiorniku przycisk prog.
I programujemy, naciskając krańcówkę, która ma włączać i wyłączać nasz obwód. I to jest wszystko. I teraz tak naprawdę, jeżeli listonosz przychodzi do skrzynki, otwiera nam skrzynkę, zobaczcie, uruchamia się, lampka sygnalizacyjna się zapaliła. Tutaj to jest widać i tak samo na sterowniku, akurat na tym pokazuje, że ten kanał jest włączony. I teraz yy, nie ma znaczenia, ile razy ta klapka zostanie otwarta. Widzicie, mimo że naciskam, lampka dalej się świeci. I możemy ją zgasić teraz na dwa sposoby. Jedna to jest właśnie druga krańcówka lub przycisk, o którym mówiłem. Otwieramy klapkę, wyciągamy pocztę, automatycznie nam się gasi. I tutaj tak samo. Nieważne ile razy się otworzy, ten przycisk zostaje już zgaszony. Drugi sposób na zgaszenie tego to jest właśnie tym przyciskiem w domu. I mamy zgaszone. I tak to właśnie działa. Sprawdzimy jeszcze, przynajmniej będę chciał sprawdzić zasięg taki praktyczny w terenie. Do tego pewnie wykorzystam jakąś mocniejszą lampę, żeby było z daleka widać, czy ten, czy to światło nam się zapala. Jeżeli Was to będzie interesowało, to oglądajcie dalej.